Piękny lutowy poranek. A, wyruszyłam dzisiaj na tory. Chciałam, żeby chociaż troszeczkę ta sceneria nawiązywała do, do słów, które umieściła pewna młoda dziewczyna na swoim Instagramie. I tam właśnie są piękne tory. No i postać człowieka, która przemierza tymi torami. No niestety ja tutaj postaci człowieka nie mam i właściwie to się cieszę, że tak jest. A cytat jest piękny. Piękny i pobudzający do refleksji. Oczywiście, jak zawsze. I najgorsze, że Ameryki nie odkrywam. I mówiłam już o tym pewnie ze sto razy. Ale cóż, będę się powtarzać. Taka dola moja. Może ci się wydawać łatwe to bycie sobą, ale w istocie stanowi ono największe wyzwanie, jakie stawia przed tobą życie. Bycie sobą, wielka mi sztuka. No jestem sobą. No nie jestem sobą. Można by się oczywiście posprzeczać. I ktoś, kto podchodzi do sprawy tak właśnie cynicznie, no co to za brednie. Naprawdę już ludzie to nie mają się nad czym zastanawiać. Ale tak naprawdę to, to jest duże wyzwanie. Nie wiem, czy były łatwiejsze czasy, żeby być sobą. Pewnie nie. Bycie sobą w wielkim mieście może jest łatwiejsze. Łatwiej o anonimowości. Jestem sobą, bo nikt o mnie nic nie wie. Ale bycie sobą w małym miasteczku, w małej miejscowości, kiedy wszyscy o wszystkich wszystko wiedzą, myślę, że może być trudniejsze. A można by się tu ze mną posprzeczać, że może nie. Ale bycie sobą, co to może oznaczać? To znaczy, że mówię, zachowuję się zgodnie z tym, to, co o sobie myślę, jaki wyznaję kodeks moralny, czy umiem się przyznać do porażki, do błędu, czy umiem się zachować tak, żeby potem się nie wstydzić. Bycie sobą. Bycie sobą najtrudniejsze jest wtedy, kiedy, kiedy jesteśmy w grupie ludzi, którzy nie zgadzają się z tym, co sobą reprezentujemy.
Bycie sobą jest trudne, kiedy musimy opowiedzieć się za jakąś niepopularną prawdą, a chcemy być w zgodzie ze swoim sumieniem, ze swoim myśleniem o sobie. To bycie sobą wtedy może nie być łatwe. To co wtedy nie jesteśmy sobą? Ano nie jesteśmy sobą. Odgrywamy jakąś komedyjkę, udajemy, że myślimy tak i tak. Ależ piękne te krzaczory. I ta plątanina też. Zupełnie jak ludzkie życie. Czasami poplątane niesłychanie. To jest duże wyzwanie, które stawia przed nami życie. Bycie sobą. Nie udawanie nikogo innego niż się jest. Potrzeba do tego odwagi, determinacji, a nade wszystko poczucia, dobrego poczucia własnej wartości, pewności, że czuję się ze sobą dobrze, że myślę, mówię i robię to, co jest dla mnie ważne, na co daję swoją zgodę i tak dalej, i tak dalej. Czy zawsze mogę być sobą? Pewnie nie. Są przecież sytuacje, kiedy albo nie podejmujemy dyskusji, albo udajemy, że może się i zgadzamy, a może i nie na coś. No to wtedy nie jesteśmy sobą. Ale wiemy, że jak wypowiemy tak ostatecznie naszą opinię, to wywoła to niepotrzebną burzę i może wtedy nie jesteśmy sobą, bo udajemy, że nam wszystko jedno, albo że nas to nie obchodzi. I tak dalej, i tak dalej. Myślę, że tych sytuacji jest bardzo wiele. Ale generalnie najważniejsze jest, żeby ich było niewiele, żeby, żeby zdarzały się rzadko.
Żeby zachodziła ta zgodność między tym, co myślę, co mówię i co robię. To wprost idealna sytuacja. Prosta, przejrzysta, jak te tory tutaj, które póki co nigdzie nie skręcają. Ale czasami musimy ten skręt wykonać, bo to, bo to, bo tamto. Nie tam. Niespecjalnie wtedy dobrze się czuję, że znalazłam się w sytuacji, kiedy nie byłam sobą. A tak naprawdę to, to cudowne uczucie, <laughs> kiedy się jest sobą. O, no przede wszystkim trzeba siebie lubić. Bo jak człowiek dodatkowo siebie nie lubi, no to może nie lubi być sobą, tylko odgrywać kogoś innego. Ojej, jej, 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 jakie to wszystko jest skomplikowane. Może ci się wydawać łatwe to bycie sobą, ale w istocie stanowi ono największe wyzwanie, jakie stawia przed tobą życie. Ha. I tutaj muszę się zgodzić. Ale co tam najważniejsze, żebyśmy byli świadomi, że to jest ważne. Najważniejsze, żebyśmy pozostawali w największej ilości sytuacji, kiedy jesteśmy sobą. Bo można się wtedy nie zaplątać w jakieś kłamstewka, w jakieś oszustwa. No i tak dalej, i tak dalej. A poza tym, jakaż to jest wygoda, jeśli jesteśmy sobą i pozwalamy, by świat, ludzie poznawali nas takimi, jakim jesteśmy. Ależ to jest wygodne. Wtedy nikt się nie rozczaruje, nie zawiedzie i albo będzie chciał z nami przebywać, kiedy jesteśmy sobą, albo nie. A jeśli ktoś odgrywa komedyjki, udaje kogoś, kim nie jest, a to łatwo zwieść innego człowieka, a potem rozczarowania i tak dalej, i tak dalej. Ohoho. Ależ temacik. Wspaniałe uczucie, kiedy można powiedzieć, jestem sobą. I ten świat, który na mnie naciska, nie spowoduje, że będzie inaczej. Potrzeba do tego pewności siebie, determinacji. No i co? Jeszcze lubienia. Lubienia siebie takim, jakim jesteśmy.
Po tych przemądrzankach właśnie zaczął padać deszczyk ze śniegiem. Nóżki mam już przemoczone, mam takie piękne buty, których nie udało mi się zareklamować, gdyż oceniono, że skoro mi przemiękają zimowe buty, no to co? No to powinnam kupić sobie kalosze, to mi nie będą przemiękać. No i super, i właśnie zaraz wrócę do domu i buty na kaloryfer, a dobrze, że mam jeszcze inne, to dzisiaj wyruszę w innych. Po tych przemądrzankach ręce mi zmarzły, śnieżek z deszczem pada, piękny dzień się zaczyna. Życzę spokojnego, pięknego dnia, pozostawaniu sobą nade wszystko.